Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupem nowych magnesów. Zobaczcie, jakie są pięknie, są, bo jest ich kilka chyba w środku, są pięknie zapakowane. Co prawda wielki jest karton w porównaniu z ilością magnesów, ale ogólnie jest, zobaczcie, gąbka jest mega gruba, druga, żeby się nic nie stało. Jestem mega zadowolona, wielki pozytyw. Magnesy są tylko dwa, ale zakupiłam je jako właśnie, o, jako takie piękne. Słuchajcie, kupiłam sobie STRALSUND. Ja byłam tam w Niemczech, byłam z wycieczką z Kołobrzegu. Byliśmy tam w Park Oceanii. Nie kupiłam tam nic, bo tam wszystko było w euro, a wydałam już euro na podróż, bo tam było przelicznik. Więc jak zobaczyłam, to postanowiłam to mieć. I drugi Malbork. W Malborku byliśmy, pamiętacie, filmiki Wam pokazywałam z mężem i z Julką. Byliśmy w Malborku we wrześniu, więc tak, też jest dość ciężki, fajnie. Słuchajcie, no fajnie zabezpieczone, naprawdę jestem pod wrażeniem. Naprawdę są, bo są ciężkie i są mega. Tu jeszcze jest wyściółka z tej gąbeczki, więc naprawdę ja jestem pod wrażeniem. Brawo, brawo dla pana czy pani sprzedawczyni. Cena, zaraz Wam tutaj napiszę. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.